Maybe people think I'm strange, 'cause I never pray for rain. Well, I don't pray, but if I did, I guess that I would say, are you there? Is anybody home? 2 + 2, 2 1 2 are all I need to get me through. What I see is what I know. Is that so bad to say? Are you there? Is anybody home? Can you hear? 'Cause I don't wanna waste my time. On and on and all my life I've been waiting.
Witam Państwa bardzo serdecznie z klubu Jedynka na pokazie mody oraz fryzur 2004. Lato 2004 to pokaz zainspirowany przez Ewelinę, znakomitą fryzjerkę. A jaką? Zaraz się przekonacie.
Ewelina mi zrobiła i bardzo jestem zadowolona.
Drodzy Państwo, ona wygląda zupełnie inaczej, nie miała w ogóle grzywki. Wygląda teraz bardzo plastycznie, bardzo, bardzo dobrze i myślę, że się lubisz w tych włosach.
Bardzo.
Ty, moja droga, to już w ogóle masz naprawdę odlotowe włosy. Pokaż się. Wyglądasz tak prawdziwa rockmanka. Jak się czujesz w tej fryzurze?
Bardzo dobrze. Ja uwielbiam takie fryzury awangardowe, które zwracają uwagę publiczności. Jestem zachwycona.
Czy myślisz, jak teraz będziesz szła na przykład jakąś ulicą, na przykład Belmont załóżmy, czy będziesz zwracała uwagę naszych polonijnych rodaków?
Na pewno, zdecydowanie tak. Bardzo się z tego cieszę. Lubię zwracać na siebie uwagę, lubię być w centrum zainteresowania.
Mikołaj, pokaż się, a coś się stało z twoją głową?
A miałam zawsze długie włosy, a teraz mam takie fajne tutaj. <laughs> Jestem bardzo zachwycony nową fryzurą dzięki Eweliny.
No tak, to jest Ewelina, słuchajcie, mówiłam, że jest dobrą fryzjerką. Mamy tutaj kolejną, słuchajcie, to była blondynka o bardzo takich krótkich włosach. Jeżyk, to była, taki jeżyk był, blond. Jest teraz Ela w zupełnie innym wydaniu.
Dokładnie.
Elu, Pokaż się.
Pokazuję.
Oczywiście kolorów masz chyba 5 na tej, ja nie wiem.
Tylko 3.
Emila. Emila, Emila, pokaż się. Emila jest bardzo wysoką modelką o pięknych, złocistych włosach. Ty nie chodzisz w takich kręconych włosach.
Nie. Proste, wyprostowane w kucyku.
No a co się dzisiaj stało z tobą?
Ewelinka stwierdziła, że musi coś tam jeszcze być.
No i lubisz się w tych włosach?
Bardzo.
Myślisz, że będziesz czesać się w ten sposób?
O tak, cały czas.
To bardzo pracochłonna fryzura, drodzy Państwo, ponieważ kręcenie takich włosów w ten sposób 2 godziny, tak, ona siedziała biedna na fotelu 2 godziny, ale jakoś to wszystko się udało. Jest z nami Natalia, pokaż się.
Natalia.
Natalia, drodzy Państwo, jako jedyna zresztą ma proste, wyprostowane włosy. Kinga, pokaż swoją fryzurę. To jest, drodzy Państwo, naprawdę bardzo precyzyjna praca, jakieś warkoczyki, jakieś... Kinguś, czy ty tak możesz na przykład chodzić na co dzień albo do szkoły?
No raczej mogę. Ja uwielbiam Eweliny szalone fryzury, więc może na pewno być nowy styl.
To tak, to będzie z pewnością nowy styl. Tutaj, drodzy Państwo, tu są warkocze. To jest warkocze, tak plecione. Bardzo, bardzo, bardzo chłonna fryzura. I Pola. I Kinga! Przypominam, że to jest kolekcja Scream and Fashion. A fryzurę robiła Ewelina Dobrowolska-Turczyk.